Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Łatwo nie jest, ale to ważny etap przygotowań do nowego sezonu, którego absolutnie pominąć nie można. Na razie naszych żużlowców kibice mogli spotkać w obiektach przy ulicy Worcella oraz przy Kazimierskiej. Tam trenowali do tej pory Maciej Janowski, Tomasz Jędrzejak, Adrian Gała, Maksym Drabik i Damian Dróżdż. To nie koniec, bo dziś i jutro drużyna będzie w jeszcze mocniejszym zestawieniu. Do wspomnianej piątki dołączają bowiem Mike Trzęsiok i Wacław Milik. Po wrocławskich treningach przyjdzie czas na zmianę klimatu. Od 1 do 8 lutego zespół będzie pracować nad formą na zgrupowaniu w Świeradowie Zdroju, skąd Janowski i Gała przeniosą się na obóz kadry. Ten od 8 do 14 lutego w Szklarskiej Porębie. Znany jest już wstępny plan wiosennych sparingów Betardu Sparty Wrocław. Na 14-15 marca zaplanowany jest dwumecz z Rowem Rybnik, na 21-22 marca z Ostrowią Ostrów, a na 28 i 29 marca ze Startem Gniezno. W każdym przypadku najpierw start na wyjeździe, a później we Wrocławiu. Wszystko oczywiście zależeć będzie od pogody. Tymczasem kibice mogą nabywać karnety na nowy sezon, wejściówki do kupienia w klubie przy ulicy Świdnickiej lub na www.kupbilet.pl. Do końca stycznia 5% zniżki.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.